Dzień dobry w poniedziałek dwunastego stycznia. Zacznijmy dzień z przewagą, a na początek podsumowanie rynków. W piątek WIG dwadzieścia wzrósł o jeden i trzy dziesiąte procent do trzech tysięcy dwustu siedemdziesięciu sześciu punktów, a WIG o jeden i trzy dziesiąte procent do stu dwudziestu jeden tysięcy pięciuset pięćdziesięciu jeden punktów. Obroty na giełdzie papierów wartościowych wyniosły dwa i trzy dziesiąte miliarda złotych. Najmocniej wśród blue chipów rósł K G H M o sześć i dwie dziesiąte procent do dwustu dziewięćdziesięciu ośmiu złotych. Na szerokim rynku na uwagę zasługuje wzrost spółki Diagnostyka o osiem procent do stu dziewięćdziesięciu jeden złotych. Rafał Grzeszyk z Uniqa T F P R prognozuje, że WIG ma potencjał wzrostu o co najmniej piętnaście do dwudziestu procent w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Głównych szans upatruje się w sektorze bankowym, deweloperskim oraz spółkach konsumenckich takich jak L P P czy Allegro. Niemiecki DAX wzrósł o pięć dziesiątych procent do dwudziestu pięciu tysięcy dwustu sześćdziesięciu dwóch punktów w Stanach Zjednoczonych. Standard and Poor's pięćset wzrosło o siedem dziesiątych procent do sześciu tysięcy dziewięciuset sześćdziesięciu sześciu punktów. Nasdaq sto wzrósł o osiem dziesiątych procent do dwudziestu trzech tysięcy sześciuset siedemdziesięciu jeden punktów. Za dolara płacono trzy złote i sześćdziesiąt dwa grosze, a za euro cztery złote i dwadzieścia jeden groszy. Ropa W T I podrożała o dwa i cztery dziesiąte procent do pięćdziesięciu dziewięciu dolarów i dwunastu centów amerykańskich za baryłkę. Inwestorzy na rynku ropy naftowej są obecnie nastawieni najbardziej optymistycznie od dziesięciu lat. Zasubskrybuj pełną wersję naszej prasówki, dla której ten podcast jest tylko uzupełnieniem. Subskrybując prasówkę, wspierasz rozwój naszego serwisu. Dołącz do największych firm doradczych i kancelarii prawnych w Polsce, które są już z nami. Aby dołączyć całą firmą, skontaktuj się przez b dwa b małpa business update kropka p l.
Gospodarka i makroekonomia.
Eurostat. Sprzedaż detaliczna w Polsce wzrosła o dwa i jeden dziesiąty procent rok do roku w listopadzie. Ministerstwo Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej. Stopa bezrobocia w grudniu wyniosła pięć i siedem dziesiątych procent wobec pięciu i sześciu dziesiątych procent miesiąc wcześniej. Planowana na marzec dwa tysiące dwudziestego szóstego roku waloryzacja emerytur o niespełna pięć procent będzie najniższa od lat. Najniższe świadczenie wzrośnie z tysiąca ośmiuset osiemdziesięciu złotych do tysiąca dziewięciuset siedemdziesięciu złotych brutto, czyli o zaledwie około osiemdziesiąt złotych netto. W odpowiedzi prezydent złożył projekt Godna emerytura, który zakłada wzrost o co najmniej sto pięćdziesiąt złotych brutto, tak aby minimalna emerytura przekroczyła próg dwóch tysięcy złotych. Premier Donald Tusk zapowiedział ekspresową korektę reformy Państwowej Inspekcji Pracy, co ma zapobiec utracie miliardów z Krajowego Planu Odbudowy. Nowy projekt ma odchodzić od arbitralnych decyzji urzędników na rzecz bardziej elastycznego systemu. Minister funduszy Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz oraz minister Szyszko ostrzegają, że koszt wycofania się z tego kamienia milowego mógłby wynieść kilkanaście miliardów złotych.
Nowa strategia Defense kropka H U B na lata dwa tysiące dwudziestego szóstego do dwudziestego ósmego zakłada budowę pozycji integratora nowoczesnych technologii podwójnego zastosowania. Kluczowe będą systemy antydronowe M A C S oraz rozwiązania oparte na sztucznej inteligencji. Spółka planuje rozwój bezzałogowych platform lądowych i wodnych oraz innowacyjnych materiałów ekranujących promieniowanie elektromagnetyczne. Ministerstwo Finansów. Prezydenckie weto dla podwyżek akcyzy na alkohol oznacza ubytek czterech i sześciu dziesiątych miliarda złotych dla budżetu w latach dwa tysiące dwudziestym szóstym i dwudziestym siódmym. Państwa Unii Europejskiej przegłosowały zawarcie kontrowersyjnej umowy handlowej z blokiem Mercosur mimo sprzeciwu Polski, Francji, Irlandii, Węgier i Austrii. Porozumienie otwiera rynki Ameryki Południowej dla unijnego przemysłu. Wzmocnione klauzule ochronne pozwolą na szybkie przywrócenie ceł na wołowinę czy drób, jeśli ceny w Unii Europejskiej spadną o co najmniej pięć procent. Amerykańscy urzędnicy dyskutowali o wysłaniu jednorazowych płatności w wysokości stu tysięcy dolarów amerykańskich dla mieszkańców Grenlandii. Ma to być próba przekonania ich do odłączenia się od Danii i przyłączenia do Stanów Zjednoczonych. Deficyt handlowy Stanów Zjednoczonych spadł do najniższego poziomu od dwa tysiące dziewiątego roku. Inwestorzy wzywają Pekin do umocnienia juana, argumentując, że jego niedowartościowanie napędza rekordową nadwyżkę handlową Chin kosztem partnerów zagranicznych. W Iranie doszło do gwałtownej eskalacji niepokojów. Demonstranci w ponad stu miastach podpalają gmach państwowej telewizji i radiowozy. Władze całkowicie zablokowały dostęp do internetu, a służby użyły broni palnej przeciwko protestującym. Ghana osiągnęła wstępne porozumienie w sprawie restrukturyzacji obligacji dolarowej z terminem wykupu w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, co jest kluczowym krokiem w rozwiązaniu problemu zadłużenia kraju.
Biznes.
ósmego stycznia terminal kontenerowy Baltic Hub w Gdańsku został sparaliżowany przez protest przewoźników. Firmy transportowe sprzeciwiają się nowym opłatom wjazdowym oraz niskiej efektywności obsługi, która powoduje kosztowne opóźnienia i destabilizuje łańcuchy dostaw w regionie Trójmiasta. Inwestorzy w ramach Polskiej Strefy Inwestycji zadeklarowali w ubiegłym roku aż dwadzieścia dwa miliardy złotych nakładów. Jednocześnie liczba nowych miejsc pracy spadła do rekordowo niskiego poziomu trzech tysięcy sześciuset etatów. Jest to efekt postępującej automatyzacji, dlatego eksperci postulują zmianę kryteriów przyznawania ulg podatkowych. Mimo wycofania się Intela, strefy przyciągnęły gigantów takich jak Ascend Elements czy Kuhmo Tire.
Hiszpańska firma Solaric planuje zainwestować w polski sektor biometanu, dążąc do uruchomienia dwudziestu instalacji o łącznej mocy jednej terawatogodziny rocznie do dwa tysiące trzydziestego roku. Pierwsze przejęcia gotowych projektów mają zostać sfinalizowane jeszcze w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Inwestor liczy na wykorzystanie potencjału polskiego rolnictwa oraz uruchomienie rządowego systemu wsparcia aukcyjnego. Niemiecka sieć drogerii D M posiadająca ponad siedemdziesiąt placówek w Polsce planuje w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku otwarcie kolejnych kilkunastu sklepów. Strategia opiera się na standaryzacji formatów oraz integracji sprzedaży stacjonarnej z nowoczesną logistyką handlu internetowego, co ma pozwolić na rywalizację z Rossmannem. Firma Synektik została dystrybutorem przełomowej technologii Histosonics. Rozwiązanie to wykorzystuje ultradźwięki do bezinwazyjnego niszczenia guzów nowotworowych bez konieczności nacinania tkanek. A teraz krótki flash wiadomości biznesowych ze świata. Rio Tinto negocjuje przejęcie firmy Glencore. Fuzja doprowadziłaby do powstania największego przedsiębiorstwa wydobywczego na świecie o wartości dwustu siedmiu miliardów dolarów amerykańskich. Koncern General Motors dokona odpisu w wysokości sześciu miliardów dolarów amerykańskich w związku z wycofaniem się z części inwestycji w pojazdy elektryczne. Startup X A I Elona Muska zainwestuje ponad dwadzieścia miliardów dolarów amerykańskich w budowę gigantycznego centrum danych w South Haven. Największa szwajcarska partia poparła plan kompromisu kapitałowego dla banku U B S. Firmy z sektora zbrojeniowego od czasu pandemii wydały dwa razy więcej środków na skup akcji własnych niż na inwestycje kapitałowe. Przedsiębiorstwa w Stanach Zjednoczonych porzucają plany zwolnień na rzecz zwiększania zatrudnienia.
Transakcje i finansowanie.
Bydgoska Pesa podpisała umowę przejęcia stu procent akcji niemieckiego producenta tramwajów HeiterBlick. Transakcja, która ma zostać sfinalizowana w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, pozwoli polskiej spółce na wzmocnienie pozycji na rynku niemieckim oraz synergię w obszarze nowoczesnych pojazdów miejskich. Według Polskiego Funduszu Rozwoju jest to kluczowy krok w budowaniu europejskiego lidera transportu szynowego. Fundusz Private Equity Advent negocjuje z Rafałem Brzoską oraz czeską grupą P P F potencjalny wykup firmy InPost za ponad osiem i dwie dziesiąte miliarda dolarów amerykańskich. Banki rywalizują o dostarczenie pakietu dłużnego o wartości pięć i trzy dziesiąte miliarda dolarów amerykańskich, który ma wesprzeć to przejęcie. Grupa CyberFolks ocenia, że cykl obniżek stóp procentowych w Polsce generuje dla niej około dziesięć milionów złotych oszczędności na odsetkach. Tańsze finansowanie pozwala spółce na agresywne przejęcia, czego przykładem jest zakup platformy PrestaShop. Wiceprezes Robert Stasik wskazuje, że ożywienie w segmencie mikro, małych i średnich przedsiębiorstw sprzyja budowie wielkiego ekosystemu handlu internetowego.
Erste sfinalizował zakup około czterdziestu dziewięciu procent akcji Santander Bank Polska. Firma Padres pozyskała sześćset trzydzieści siedem milionów złotych na refinansowanie oraz działalność farm fotowoltaicznych. Spółka Mercor zaprosiła do sprzedaży do sześciu i dwudziestu ośmiu setnych miliona akcji własnych po cenie dwudziestu jeden złotych i pięćdziesięciu groszy za sztukę. Czeski gigant obronny Czechoslovak Group zadebiutuje w przyszłym tygodniu na giełdzie w Amsterdamie. Wartość pierwszej oferty publicznej szacowana jest na cztery i siedem dziesiątych miliarda dolarów amerykańskich. Chiński potentat odzieży sportowej Anta Sports złożył ofertę odkupienia od rodziny Pinault dwudziestu dziewięciu procent udziałów w firmie Puma, wycenianej na trzy i siedem dziesiątych miliarda dolarów amerykańskich. Indyjski konglomerat Bajaj przejął od Allianz pełną kontrolę nad spółkami ubezpieczeniowymi, odkupując udziały za dwa i cztery dziesiąte miliarda dolarów amerykańskich. Gigant farmaceutyczny Merck negocjuje przejęcie producenta leków onkologicznych Revolution Medicines w transakcji wartej od dwudziestu ośmiu do trzydziestu dwóch miliardów dolarów amerykańskich. Akcjonariusze mniejszościowi Hang Seng Bank poparli ofertę wykupu od H S B C wartą czternaście miliardów dolarów amerykańskich. Firma Private Equity Haveli przejmie dziewięćdziesiąt procent udziałów w spółce Sirion, tworzącej oprogramowanie do obsługi kontraktów przy wycenie jednego miliarda dolarów amerykańskich. Gigant cyberbezpieczeństwa CrowdStrike przejmie startup S G N L, zajmujący się bezpieczeństwem tożsamości, za siedemset czterdzieści milionów dolarów amerykańskich.
Prawo i podatki.
Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Karol Nawrocki podpisał osiem ustaw, w tym między innymi nowelizację ustawy o wsparciu odbiorców energii elektrycznej i ciepła, która wydłuża do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku termin rozliczenia pomocy dla firm z sektora mikro, małych i średnich przedsiębiorstw oraz umożliwia składanie korekt wcześniejszych oświadczeń. Zmiany obejmują też ustawę o bonie ciepłowniczym i wprowadzają mechanizm informowania mieszkańców gmin o braku podstaw do składania wniosków o świadczenie. Tak zwaną ustawę o bezpiecznym Bałtyku, która rozszerza uprawnienia Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej w zakresie ochrony infrastruktury krytycznej na morzu i w powietrzu, w tym umożliwia użycie uzbrojenia przez marynarkę wojenną i lotnictwo. Nowe przepisy pozwalają też wysyłać okręty marynarki wojennej na wody międzynarodowe decyzją ministra obrony narodowej oraz precyzują odpowiedzialność Skarbu Państwa za szkody wyrządzone podczas działań obronnych. Nowelizację ustawy o spółdzielniach mieszkaniowych, wprowadzającą istotne zmiany w funkcjonowaniu spółdzielni, między innymi ograniczenie kręgu pełnomocników na walnych zgromadzeniach do osób bliskich, adwokatów lub innych członków spółdzielni oraz powrót do stacjonarnych walnych zebrań. Ustawa upraszcza także procedury przekształcania praw do lokali w odrębną własność i wprowadza ułatwienia dla wspólnot mieszkaniowych.
Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Karol Nawrocki zawetował trzy ustawy, w tym nowelizację ustawy wdrażającej unijny akt o usługach cyfrowych, która miała umożliwić administracyjne blokowanie nielegalnych treści w internecie. Głowa państwa wskazała na poważne wątpliwości konstytucyjne, ryzyko administracyjnej cenzury i zapowiedziała pracę nad nową wersją przepisów opartą na realnej kontroli sądowej. Ustawę regulującą elektroniczną korespondencję ubezpieczycieli z klientami, uznając, że nadmiernie wzmacnia ona pozycję dużych firm kosztem konsumentów. Według prezydenta nowe przepisy mogłyby prowadzić do utraty prawa do odszkodowania wskutek przeoczenia wiadomości elektronicznej, co szczególnie uderzałoby w osoby mniej zaawansowane cyfrowo. Nowelizację ustawy o Narodowym Centrum Badań i Rozwoju, uznając, że nadmiernie upolitycznia ona naukę i daje rządowi zbyt duży wpływ na obsadę władz centrum, sieci badawczej Łukasiewicz oraz instytutów badawczych. Według prezydenta przepisy zagrażały autonomii środowiska naukowego. Pozostałe informacje prawne. Sejm uchwalił nowelizację, która pozwala przedsiębiorcom kontynuować dotychczasowe prywatne systemy zwrotu szklanych butelek wielokrotnego użytku do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego ósmego roku dwa tysiące dwudziestego ósmego, pod warunkiem zgłoszenia ich ministrowi klimatu do trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Ustawa potwierdza, że butelki zwrotne nie są odpadem i znosi obowiązek okazywania paragonu przy zwrocie kaucji. Ministerstwo Rozwoju i Technologii szuka rozwiązań, które mają ukrócić proceder nielegalnego przekształcania domów jednorodzinnych w kwatery pracownicze. Resort i eksperci wskazują, że egzekwowanie obecnych przepisów o zmianie sposobu użytkowania jest trudne przez braki kadrowe w nadzorze budowlanym. Rozważane są wyższe sankcje oraz doprecyzowanie kryteriów zakwaterowania. Rzecznik Praw Obywatelskich zaproponował utworzenie jawnego rejestru spraw typu S L A P P, który obejmowałby pozwy uznane przez sąd za ewidentnie bezzasadne i służące uciszaniu debaty publicznej. Rzecznik postulował dotkliwsze sankcje dla dużych podmiotów oraz wprowadzenie realnych mechanizmów rekompensaty dla ofiar takich pozwów. Naczelny Sąd Administracyjny orzekł, że tak zwany raport o sobie uzyskiwany z Biura Informacji Gospodarczej stanowi informację gospodarczą, a nie dane osobowe w rozumieniu ogólnego rozporządzenia o ochronie danych. W konsekwencji biuro ma prawo dodatkowo weryfikować tożsamość osoby wnioskującej, na przykład żądając kopii dokumentu.
Sąd apelacyjny w Warszawie prawomocnie oddalił pozew spadkobiercy przedsiębiorcy, który domagał się od warszawskiej parafii ponad dziewięćset osiemdziesiąt tysięcy złotych za prace budowlane. Sąd uznał, że ojciec powoda jeszcze za życia złożył pisemne oświadczenie o braku roszczeń, a jego autentyczny podpis potwierdził biegły. Międzynarodowy Sąd Handlowy w Singapurze w całości oddalił wniosek Polski o stwierdzenie nieważności wyroku arbitrażowego, podtrzymując prawo firmy GreenX do odszkodowania. Spór dotyczy części zasądzonej w październiku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w kwocie około stu osiemdziesięciu trzech milionów funtów brytyjskich, a odsetki urosły już do około siedemnastu milionów funtów do końca grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Fiskus uznał, że wirtualny seks nie stanowi prostytucji, ponieważ polega wyłącznie na przekazie obrazu. W konsekwencji dochody z internetowych transmisji erotycznych podlegają opodatkowaniu. Odmiennie traktowane są zarobki z klasycznej prostytucji, które pozostają poza zakresem opodatkowania. Interpretacje dyrektora Krajowej Informacji Skarbowej. Niemiecka spółka może sprzedać sto procent udziałów w polskiej spółce zależnej bez rozpoznania w Polsce przychodu do opodatkowania podatkiem dochodowym od osób prawnych, jeżeli nieruchomości położone w Polsce stanowią mniej niż pięćdziesiąt procent wartości aktywów liczonej według wartości bilansowej netto. W przetargu na sprzedaż nieruchomości wadium przekształca się w zaliczkę już w chwili rozstrzygnięcia przetargu i podpisania protokołu. To oznacza, że obowiązek podatkowy w podatku od towarów i usług powstaje na tym etapie zgodnie z ustawą. Komisja Europejska rozważa objęcie aplikacji WhatsApp surowszymi obowiązkami wynikającymi z unijnego aktu o usługach cyfrowych, po tym jak otwarte kanały komunikatora przekroczyły próg czterdziestu pięciu milionów użytkowników w Unii Europejskiej. Oznaczałoby to rygorystyczne zasady zwalczania nielegalnych treści pod groźbą kar do sześciu procent globalnych przychodów firmy Meta. Sąd Federalny w Kalifornii zdecydował, że pozew Elona Muska przeciwko OpenAI może trafić do procesu z udziałem ławy przysięgłych w marcu dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Musk twierdzi, że firma składała mu fałszywe zapewnienia o realizacji misji non-profit, budując strukturę nastawioną na zysk. Prezydent Donald Trump podpisał rozporządzenie nakazujące zabezpieczenie dochodów ze sprzedaży wenezuelskiej ropy naftowej na kontach resortu finansów Stanów Zjednoczonych z zakazem ich transferu bez zgody rządu amerykańskiego. Biały Dom podkreśla, że decyzja ma służyć interesom Stanów Zjednoczonych jako element nacisku politycznego na władze w Caracas. To już wszystkie informacje w podcaście. Więcej wiadomości dotyczących transakcji, danych i badań rynkowych oraz wyników finansowych i rekomendacji znajdą Państwo w naszej prasówce, na którą można zapisać się na biznes update kropka p l. Subskrybując prasówkę wspieracie powstawanie podcastu. Życzymy owocnego dnia i do usłyszenia w kolejnym wydaniu.